Siemaneczko, dzisiaj Wam zaprezentuję podróbkę i zamiennik pada do Xboxa 360, PS3 oraz do komputera. Na wstępie Wam powiem, że nie byłam w stanie kompletnie się połączyć z Xboxem. Zostaje mi tylko sposób podłączenia za pomocą przenośnego adaptera. Przez to, że nie byłam w stanie się połączyć, nie mogę grać w gry z podzielonym ekranem, ze znajomymi po prostu, ze względu, że wyskakuje mi błąd, żeby połączyć drugiego pada z konsolą, co jest niemożliwe w tym przypadku. Rozmiarowo jest taki sam jak Xbox 360, ten oryginalny, tylko no tutaj nie ma napisu, na baterii również nie ma oznaczeń Microsoftu. Jest on lepszy od oryginalnego. Przyciski są o wiele głośniejsze, ale to powiem Wam, że no jest to nowy też pad, także pewnie musi się jakoś wyrobić. Ta sprężyna strasznie mi hałasuje, co mnie mega irytuje. Nie jest on również taki precyzyjny jak ten normalny, ale jest to różnica bardzo taka no malutka. Osoby grające w strzelanki mogą ją czuć oraz osoby, które miały do czynienia z oryginalnymi padami, mogą sobie to po prostu rozróżnić, że jest to podróbka i ciut, ciut nie jest taki on dokładny jak oryginalny. Bardzo ważne jest to, że wczoraj podczas grania takiego testowego, sprawdzenia po prostu tego pada, ściął mi się on 3 razy. I ściął on się w ten sposób, że podczas grania moja postać szła cały czas do przodu. Także jedynie po wyjęciu i włożeniu od nowa baterii działał normalnie. Ale no ja nie mam zamiaru co chwilę sobie wymieniać, wyjmować baterię i wkładać, bo mu coś tam się w główce poprzewracało. Powiem tak. Zwracam go i szczerze mówiąc wolę kupić sobie oryginalnego pada i nie mieć problemów z połączeniem się. To jedno, będę mogła grać na dwa pady, czyli ze znajomymi na podzielnym ekranie. Mam nadzieję, że tam nie będzie mi nic tak szeleścić, <laughs> jak tutaj ta sprężynka, no bo jest to też nowy pad, także rozumiem, jakby był używany, ale nowy... Szkoda jedynie, że nie ma kolorystyki takiej w oryginalnych padach. Próbowałam szukać i no nie byłam w stanie nigdzie znaleźć, jedynie te podróbki.
Oryginalne pady, powiem Wam, że jakoś się nie różnią mega dużą ceną od tych podróbek. Szczerze mówiąc, nawet wydaje mi się, że jesteśmy w stanie w cenie tych padów kupić nówkę z Xboxa 360. No, to też zależy, czy tutaj kupuję sam pad, czy z adapterem, tak jak w moim przypadku, czy też ten oryginalny, w jakiej jest kolorystyce, wersji. Także no, jest dużo czynników, które na to wpływa, na koszt, cenę danego produktu. A jestem w ogóle ciekawa, co jakbym sobie kupiła pada bez adaptera? Jak nie jestem w stanie się w ogóle połączyć z Xboxem. Ciekawe, co by to wtedy było. Dobrze, że mam możliwość zwrotu. Także powiem Wam tak, bardzo opłaca się patrzeć na opinię, ale przede wszystkim na to, czy da się zwrócić dany produkt. Bo no, kupicie w ciemno i nie zwrócicie, nie dostaniecie zwrotu pieniędzy i będzie Wam leżeć i no co. No, z tego użytku, bo nie mam zamiaru grać na padzie, który mi się ścina. Proszę. Tak właśnie wygląda włączenie gry. Jak widzicie, ja nic nie robię, a on cały czas idzie. Przed chwilą włączyłam grę, także no tylko zrobić tak i wrócić na oryginalnego pada. To tyle w tym odcinku, także no nie opłaca się, szkoda pieniędzy, całe szczęście mam możliwość zwrotu, zakupu i tak właśnie zrobię.